Piotrze, to dla Pana drugi mecz po kontuzji. Jak wygląda zdrowie? Już wszystko w porządku, czy jednak jeszcze nie do końca?
No skoro jadę, to znaczy się, że jest w porządku, na tyle w porządku, żeby można, że można, można było wznowić treningi e, i myśleć już o, o jakichś pierwszych startach.
A na motorze już jest komfortowo?
No ten komfort może nie jest taki jak sprzed kontuzji, ale, ale no tak jak powiedziałem, no jest, jest, jest możliwość jazdy, wiadomo, że jestem potrzebny drużynie i jadę.
Dzisiaj czeka Was bardzo trudne zadanie, zresztą jak praktycznie każdy mecz, ale w meczu w Gdańsku też nie byliście faworytem, a było bardzo blisko wygrania, więc dzisiaj pewnie też będziecie starać się sprawić jakąś niespodziankę.
No tak, mamy trudną sytuację. Zespół z Zielonej Góry wygrał e, u nas, więc, więc ciężko liczyć tylko wygrana, która wygrana tylko nam daje punkty, e, więc no będziemy o to walczyć.
Dziękujemy.
Dzięki.